W moim przypadku uzależnienie zaczęło się od takich zwykłych gazet młodzieżowych dla dziewczyn. Potem doszły jakieś książki z treściami erotycznymi, coraz mocniejsze. Gdzieś tam w tle pojawiła się masturbacja. W sumie w bardzo krótkim czasie doszłam do opowiadań pełnych sadyzmu, perwersji, ociekających wprost brutalnością. Czułam się jak taka totalna szmata ostatnia.
Nie! Nie!
No i gdzieś tam zaczęłam marzyć o tym, żebym została porwana, zgwałcona. Z racji tego, że to było dość nierealne marzenie, to zaczęłam myśleć o szukaniu pomocy u szatana. I w sumie w chwilach takich mocnych pokus dochodziłam już do opracowywania czasami punktów cyrografu, tylko po to, żeby zaznać chwili przyjemności, brutalnej przyjemności poniżenia.
Nie wyjdę! Nie!
Enemy of
Nie wyjdę! Nigdy!
every one of you.
Nigdy nie wyjdę, to jest moje!
I też w pewnym momencie przeszkadzało mi to, że byłam sama z tym złem i chciałam w to wciągać innych.
Enemy of the human race, souls of death.
I często było tak, że kiedy spotykałam się z dziećmi, czy gdzieś na jakichś koloniach, na warsztatach, uświadomiłam sobie, jak one są czyste, niewinne jeszcze i jak prosto można je zbrukać, zranić.
Dziwka jest moja!
I to było straszne, bo jako kobieta, jako może przyszła matka, zastanawiałam się nad tym, jak te dzieci można wykorzystać.